Siemanko, dzień dobry w kolejny dzień. Obudziliśmy się oczywiście bez prądu. Jak miał się magicznie znaleźć, nie znalazł się. Ja jak szłam do toalety, to szukałam, kto ma tam otwarte, wiecie, zasłony, mówię, będziemy pytać, ale na szczęście Piotrek znalazł, chyba wczoraj pojechał gościu i znowu wrócił ten, co nam już pożyczał przewody, także od niego drugi raz wzięliśmy, już podjechała ekipa i dali radę nas odpalić, także zaczynamy ten dzień.
Kartę wczytała?
Nie wczytała karty, wczytaj.
O, właśnie.
No i właśnie, możemy już powiedzieć, o co tam chodziło, co ostatnio vloga ten zakończyłam tak smutno. Jeżdżę w pojedynczej obsadzie. Hello. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że Piotrek te uprawnienia robi? No i robił, robił, dwa zjazdy je robił, nie to, że się za późno za to zabrał, od lipca je robił, od początku lipca, nie, czy nawet od czerwca. I co ja chciałam takiego, no i dwa zjazdy, okazało się, że nie starczyło. I też szkoła jazdy nas wprowadziła w błąd, bo powiedzieli nam, że jak już będzie złożony ten wniosek o prawo jazdy, to że to jest w systemie i jest wszystko w porządku. Tylko że to jest w porządku, ale na kraju, po Polsce. Oni wiedzieli, że my jeździmy na międzynarodówce. No i kurde, no nie ogarnęli tego. My to nie wiedzieliśmy w ogóle, że tak jest. I okazuje się, że Piotrek może jeździć, ale tylko po kraju do momentu, aż prawko mu nie przyjdzie. Także zostałam sama na placu boju. No co, Piotrek będzie miał 9 godzin albo i więcej wolnego w trakcie dnia i będzie kleił vlogi i tyle, tak? Na razie to załamka, nie wiem, mam nadzieję, że firma nas nie ściągnie, wiecie, żebyśmy, nie wiem, co robili. Tylko że jakoś tam będziemy latać, no. Wiadomo, nie jeździmy, nie zarabiamy, to dla nas kicha totalna, no nie? Dzisiaj kursik spod Berlina, właśnie dostaliśmy naczepę, która jechała z Holandii. Spod Berlina lecę do Warszawy. Już nie będę mówiła lecimy, ja se lecę. Lecę sobie na wypędy do Warsawa. <laughs> I będzie pauzunia i zobaczymy, co dalej. Wszystko się tak pierdzieli, kurde. Nie wiem, ta trasa jakaś taka pechowa jest. No tak jesteśmy wkurzeni na to prawko, że nie macie nawet pojęcia. No i na te akumulatory, no bo to już jest przeginka, wiecie, jak nie można zaufać autu, samochodowi, no to to jest najgorsza możliwa rzecz w trasie, no nie?
No, proszę Państwa, właśnie stanęłam na moje pierwsze w życiu 45 minut <laughs> wolnego. Ale dziwnie. Jak żyć? Co tu robić? <laughs> Dziwna kwestia ogólnie. Nieprzyzwyczajona do tego jestem. No i wygląda na to, dzwoniliśmy do urzędów i nikt nic nie wie, jak to u nas w Polsce. Oczywiście prawo jazdy się robi i trzeba czekać na SMS-a, jak przyjdzie. Elo, elo 520, także ja zostaję na pojedynczej. I mam jedno pytanie. Gdzie dla mnie kurwa obiad, darmozjadzie jeden? 4,5 godziny żeś nic nie robił. Gdzie mój posiłek?
Nie ruszają mnie twoje piski.
Gdzie posiłek dla osoby ciężko pracującej, ty pasożycie?
A gdzie moja premia szkodliwe, kurwa?
<laughs> Dawaj obiad, głodna jestem. Co na obiad? Wiesz co? Wysadzę cię kurwa na którymś mopie, niech cię ktoś zabiera. Oczywiście ja sobie tylko tak żartuję, żeby nie było, że jestem taką wredną żoną, <laughs> a Piotrek jest taki zły, bo po prostu się śmiejemy. Boże kochany, muszę coś z tymi włosami zrobić, bo nie mogę na nie patrzeć w tej kamerze.
Opierdolę cię na łyso i będzie spokój.
A może na łyso lepiej wygląda? Nie za wysokie czoło mam.
A ci przypierdolę od góry i będziesz <laughs> miała akurat. <laughs>
<laughs> Dobra, na obiad dzisiaj te roślinne mielone. Dobre są. Bardzo dobre. Ogórasy kiszone, jeszcze ostatnia paczka nam została. Na maśle klarowanym odsmażymy sobie to. To jest pyszne. Pyszne, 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 naprawdę. I to ma, no spoko skład. Nie ma nic takiego, jest tylko substancja zagęszczająca guma guar. Ale są tak pyszne, że masakra. Lepsze od nich są tylko gnocchi z Włoch. <laughs> Jak żeśmy próbowali. Te kopytka, mniam, mniam. Same ziemniory, to co lubię najbardziej. Ja kocham ziemniaki, bez ziemniaków nie ma życia. Taka jest prawda. Dobra, pokażę wam gotowe. Jak już będzie. Przykro mi bardzo, ale głód był silniejszy <laughs> niż potrzeba nagrania obiadu, więc Piotrek wstawi wam tu zdjęcie, jak to tam wyglądało u nas. Było przepyszne, te kopytka naprawdę są genialne po prostu. Ja jeszcze mam batoniksa proteinowego z tego względu, że wygłodniała dzisiaj jestem, wczoraj mało zjadłam, a dużo żeśmy chodzili i się źle zaczęłam czuć, także dzisiaj muszę troszkę więcej zjeść. Czuję to w sobie po prostu. No i cóż, 45 minut pauzy minęło. Zasuwam dalej do Warszawy, jeszcze 286 km mam.
Jeszcze chciałam powiedzieć o tej całej akcji, no to kurde, tak naprawdę no wina jest nie wiadomo w sumie po czyjej stronie i my też nie chcemy.
Finalnie moja jest.
No finalnie Piotrka jest wina, tak, no to nie ma co ukrywać, ja no ale i tak nie obwiniam go tak bardzo, nie dostał opierdolo, no bo kurde pytał się o to i ja przy tym byłam, jak on się o to pytał nawet. I powiedzieli tam w szkole, gdzie wiecie, no my nie wiemy, my jesteśmy, no kurde, my jeździmy, a nie znamy się na tych przepisach, co nowe wchodzą w związku z tymi uprawnieniami, odnawianiem, więc po prostu, no skąd mieliśmy wiedzieć, tak? W necie też gówno co o tym pisze, bo te przepisy się pozmieniały w tym roku jakoś chyba, no nie? Coś takiego. Więc po prostu no nie chcę szukać winnych tego wszystkiego. Po prostu przemęczymy się i tyle. Ja już wiem, że jutro jadę sama do Wiednia. W ogóle dzisiaj będzie popierdzielone trochę, <laughs> żeśmy się śmiali właśnie razem tam ze spedycją, jak nam wysyłali plany, bo tak pogrzejone, że nam po prostu mózg, ale musimy wbić się na linię jakby dla pojedynczej obsady, no bo teraz jesteśmy jakby na podwójnej. No już nie jesteśmy podwójną, nie jesteśmy podwójną, także musimy na pojedynczą się wbić tą linię i ja nie wiem, tam pisali chyba, że będę jeździła z Katowic Wiedeń albo Praga, coś takiego. No i będziemy musieli przeczekać. Piotrek dzwonił i do wytwórni papierów wartościowych dzwonił i dzwonił do Wydziału Komunikacji. No i tak jak mówiłam już, że nikt nic nie wie i cholera wie, czy to będzie w tym tygodniu, załóżmy, czy w przyszłym. Także no jeździmy za prawdopodobnie no jedną moją dniówkę, tak? I musimy przeczekać, przemęczyć się i później już w życiu czegoś takiego nie zrobimy. Następnym razem to ten. Pół roku wcześniej to będziemy ogarniać. Ty tu się płaci? Za bramkę?
Tak.
To muszę zapłacić. Przepraszam. Dzień dobry. Dziękuję, do widzenia. Mówi się trudno i jedzie się dalej. Jedzie, jedzie. Nie da się. No i tyle. Jak ktoś tam chce nas pocisnąć, że jesteśmy nieogary i tak dalej, to śmiało. <laughs> No jesteśmy, no i co poradzimy, no jak takie życie, no ale bardzo w porządku firma się zachowała, nawet nie dostaliśmy opierdolu, a jak dla mnie to powinniśmy, znaczy Piotrek powinien, nie ja, no co ja to nie mam, to nie moje uprawnienia, moje tam jeszcze 2 lata są ten, są aktywne, że tak powiem. No a tutaj po prostu, no jak powiedzieliśmy, bo chcieli nas ściągnąć do domu po prostu, żebyśmy byli na bezpłatnym chyba. No ale mówimy, że wolelibyśmy, żebym ja chociaż jeździła w pojedynczej. Nie jeździsz, nie zarabiasz. A w naszym przypadku to po tym zawirowaniach ze zmianami firmy, no to szkoda gadać. Lepiej i tak wyjdziemy, jak nawet ta jedna dniówka będzie, to przynajmniej się tak nie zakopiemy finansowo. I tyle. Masz coś do dodania, nie ogarku?
Nie!
Nie. Piotrek teraz ma dużo czasu, więc te vlogi powinien w miarę szybko posklejać, powrzucać co najmniej jeden dziennie, nadrobimy przynajmniej zdrowie.
O.
Nadrobimy przynajmniej zaległości, że tak powiem. Do usłyszenia z Wawki. Pokażemy, co tam później mamy naodwijane w planach. Ale to ciekawie będzie, ciekawie. Rozładunek skończony, właściwie nie rozładunek, tylko zostawiliśmy naczepkę na FedExie. Wyjechaliśmy samym koniem. Ja sobie zjadłam już pudding waniliowy z Lidla, one są przepyszne, i te waniliowe, i czekoladowe. I do tego kąsam jeszcze banana. Idę sobie na spacerek dobić te 10 tysięcy kroków. A Piotrek tutaj chwilę zostanie, ogarnie w ciężarówce, bo oddajemy naszego konia komu innemu na jeden dzień. I tu się właśnie zaczynają komplikacje. Musimy oddać naszą ciężarówkę na jeden dzień komu innemu, żeby przeleciał nią stąd, czyli z Warszawy do Katowic. A my jedziemy osobówką służbową chyba na chwilę do domu. Mamy się w domu przespać i przyjechać z powrotem do Katowic. <laughs> Także takie kombinacje alpejskie, no ale co? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Piotrek dzwonił do tych urzędów i co? I dupa, tak jak mówiłam. Nikt nic nie wie. Prawko się robi, no i tyle. Trzeba będzie się przemęczyć, mam nadzieję, że nie za długo, bo przecież świra dostanę. A w ogóle na stronie u nich jest napisane, że trwa to wszystko do 7 dni roboczych. Po czym dzwonimy i oni twierdzą, że ta strona to oni w ogóle nie mają nic wspólnego z tą stroną i oni nie wiedzą kiedy. No i elo, dowiedz się, kiedy będzie prawko. Będzie wtedy, jak to pani powiedziała, będzie wtedy, kiedy przyjdzie SMS. Yo.
Siemanko moi drodzy, kolejnego dnia. My jak widać w domku. Wczoraj były takie zawirowania, że stwierdziliśmy, że nie będziemy próbować tego zrozumieć, <laughs> tylko posłuchamy się, co każe dyspo, tak zrobimy i tyle. Ja zrobiłam wczoraj te swoje 10 tysięcy, a nawet 11 tysięcy kroków. Poszłam do tej galerii handlowej, do Janek. Tam trochę połaziłam, oczywiście nic nie było, w końcu nic nie kupiłam <laughs> i wróciłam. Zaczekaliśmy parę godzin, przyjechały w sumie dwie ekipy i chyba dwóch skoczków <laughs> na zmianę. No mówię, taka roszada była totalna. Nasze auto zabrał skoczek na bazę, a my wsiedliśmy w osobówkę firmową i przyjechaliśmy do domu na jedną noc. W sumie będziemy około 12 godzin w domu, także no zawsze spoko, tak? Przynajmniej się przekąpaliśmy, weźmiemy sobie jakieś tam ciuszki, torbę śmierci żeśmy zostawili. I zaraz tak naprawdę ruszamy z powrotem do roboty. A ty tu czego? Co? Przynajmniej się z pieskami przywitaliśmy. Tak do Bisia przywitaj się. Nie, ona jest wstydliwa. A Patafian? Chodź, Patafian. Patafian to zawsze jest chętny. No, a co ty? A, nie mogłeś ustać, dobra. Ten to zawsze na pieszczoty chętny, ale dobermanek to tak średnio. No, spadaj małe. I cóż, za pół godziny tak naprawdę ruszamy do roboty. Ja muszę włosy wysuszyć. I dzisiaj znowu jeżdżę w pojedynczej. <laughs> Piotrek co godzinę sprawdza status swojego prawa jazdy, ale gówno tam można wyczytać. Tak, i jadę do Wiednia albo do Pragi. To jeszcze zobaczymy. Miałam iść włosy umyć, a zadzwonił do nas pan ze Scanii z szkoleniem takim mini z ekojazdy i powiem wam, że takie fajne triki nam posprzedało, bo w Scanii mamy takie procentowe TT i my tego staramy się pilnować bardzo. No wiadomo, premia zawsze dobra rzecz, tak? Żeby tam ta ekojazda była i dobrze nam spalanie wyszło. No i powiem wam, że fajne triki nam właśnie posprzedawał. Na przykład, no my często jak stoimy zmieniać karty czy coś, no to na odpalonym silniku, a to jednak tam bieg jałowy, no to na tym biegu jałowym raczej lepiej nie stać. I powiedział nam, że po 2-3 minutach, żeby wyłączać ten silnik po prostu, czy tam na postoju przed bramami i tak dalej, to taka dobra rzecz. Jeszcze trochę tych trików nam posprzedało, ale to zobaczymy sobie w praktyce, jak będzie wyglądało. I też jest kolejna zmiana planów u nas, <laughs> czyli z domu wyjeżdżamy troszkę później, koło 17 sobie wyjeździemy.
Bo wyjazd mam dopiero jutro, do Wiednia jadę. Aczkolwiek musi być osobówka tam, którą mamy firmowa na bazie.
Zabierają nam naszą premię.
Jaką premię nam zabierają?
No bo taką premię nam dali tego Mercedesa.
Piotrek się śmieje, że jako premię nam Mercedesa dali, ale nie. <laughs> A fajny ten Mercedesik ogólnie, jak żeśmy lecieli. My mamy swojego też busa. To tutaj fajne takie są te światła automatyczne, że jak jechaliśmy, to no dobra, normalnie są krótkie, tak?
Długie.
A w momencie, kiedy wyjeżdżamy poza miasto, nie ma światła, to one się w górę długie walą. Także fajna rzecz. I jak z przeciwka ktoś jedzie, to one się automatycznie same... Fajne, fajne, no. Fajny bajer. Moglibyśmy takie coś u siebie też zainstalować. Co tam jeszcze takiego fajnego jest niż u nas?
Nic.
<laughs> Nic.
<laughs>
Piotrek 15 minut szukał, gdzie się zaciąga i zwalnia ręczny, no nie? <laughs> Nie mógł ogarnąć tego, no ale dobra, dał radę. Także my wyjeżdżamy za jakieś 3 godzinki na bazę. Na bazie się prześpimy w aucie, tam proponowali nam hotelik, ale my to takie Rumuny jesteśmy, no nie zawsze u siebie wolimy w ciężarówce bardziej niż w hotelach, tam mamy swoje wszystko i w ogóle, no jakoś tak dla nas jest czyściej i w ogóle wygodniej, lepiej, na swoim.
I co będziemy brudzić?
I co będziemy brudzić tak w hoteliku, no jak możemy u siebie się przespać i tak zawsze śpimy w ciężarówce, no to żadna różnica dla nas. Także prześpimy się i jutro fajnie, bo mamy za dnia tą trasę, a ja jestem, wiecie, że słaba fryta na nockach. Także dzisiaj jak sobie pomyślałam, że o 10:30 się obudziłam i cały dzień przechodzony i jeszcze nockę bym miała pociągnąć od 19:00 tam za ładunek w Katowicach do Wiednia, to już wiedziałam, że będzie przejebane u mnie. No ale fajnie, bo właśnie się przesunęło, to jutro mam za dnia trasę, także będzie gitara. No i tyle. Siemaneczko, dojechaliśmy. Jesteśmy już w ciężarówce, ja już nawet łóżko zaścieliłam. A w ogóle to była nasza ta ciężarówka na serwisie, nie w warsztacie tutaj chyba jednak, bo są te, były papierowe wycieraczki z serwisu, tutaj folia, także wow. <laughs> Na bogato, że tak powiem.
Osobówkę Piotrek, nie wiem w ogóle, on jakiś kujon się zrobił, słuchajcie, poszedł, pomimo że osobówkę mieliśmy tylko, wiecie, przejechaliśmy nią z Warszawy do Łodzi i z Łodzi do Katowic, on poszedł ją odkurzać całą, no nie? Że on taki kuźwa w domu nie jest. W domu powiem mu, żeby odkurzył pokój, to jest co? Masz tego. Od kiedy kupiliśmy, mieliśmy zniżkę fajną w tym Mediamarkcie na chyba 600, to kupiliśmy sobie tego robota sprzątającego, tego Roombę, coś takiego, iRobota. To ten, masz Roombę, to sobie wystartuj Roombę. <laughs> A tak, to żeby on podkurzał, to już nie. A tutaj proszę, osobówka służbowa to już leci odkurzać. Skuban. Dokupiłam nam w Lidlu trochę zapasów, teraz będę rozkładała do lodówki. Kupiłam jeszcze nam na trasę, ja nie wiem, uzależniłam się chyba trochę od tych napoi, kurde, to jest niedobre. Mamy kolkę tam zero, tutaj fancioszka i Sprite też zero. Ale ja w ogóle takich napoi w życiu nie piłam, a teraz przy tym, jak się odchudzam, to mam takie ciśnienie na te napoje <laughs> po prostu, bo mi zastępują coś słodkiego w trakcie dnia, no nie? I to jest... Dużo mi pomaga, no ale muszę się też od nich odzwyczaić, bo jednak do zdrowych rzeczy to nie należy, no. I coś tam. W Lidlu były w ogóle takie wielkie nektarynki i tak pachniały, o Jezu, znaczy pachną, no. Tak pięknie pachną, że musiałam się skusić na nie. A tak to no co, wzięłam warzywka, owocki, hummus i w sumie nic więcej. A nie, jeszcze wzięłam, nowość znalazłam, wege mięso mielone. Piotrek powiedział ostatnio, że mu się chce tego spaghetti, to będzie z wege mięsem mielonym spaghetti któregoś pięknego dnia. A dzisiaj w ogóle nie mówiłam, co zjedliśmy, bo tak jak mówiłam, miałam prośbę, żeby mówić, co jem, to dzisiaj zjadłam zwykłe naleśniki pszenne, mama usmażyła dla mnie na patelni bez tłuszczu, a dla siebie i dla Piotrka z tłuszczykiem. To takie zwykłe naleśniory pszenne z białym serem i tym dżemikiem wiśniowym sobie zjadłam. Pyszne, najadłam się jak nie wiem. A później zjedliśmy, to nagrałam tego bowla. Pierwszy raz robiłam, nie wiem jak to się nazywa, poke bowl, <laughs> coś takiego, czy bowl po prostu zwykły. Ten ryż wzięłam, tylko ryż ugotowałam, a później ostudziłam. Nie wiem, czy wiecie, że jak się ostudzi, czy to ryż, czy kartofle, a później można podgrzać oczywiście drugi raz, to wtedy ma to niższy ten indeks glikemiczny niż tak od razu się zje. No i ja to zauważyłam, bo jak razu jednego zjadłam ryż taki gorący, to myślałam, że mnie po prostu rozsadzi od wewnątrz. Czułam się tragicznie, z sercem miałam aż takie tusz, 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 no nie, jakbym jakiś prochów wzięła, no masakra z tym ryżem była. A teraz ugotowałam, ostudziłam do miski i nic mi po tym nie było. No i do tego łosoś w marynacie, świeży, znaczy ten, surowy, o, surowy łosoś, ja w ogóle kocham surowego łososia. Dla mnie może pieczony, wędzony nie istnieć, tylko surowy bym wpierdzielała non stop, <laughs> najchętniej. I do tego, co tam jeszcze było, awokado, ogórek zielony, papryka czerwona, szczypiorku dużo, To wszystko tam trochę polane sosem sojowym, olejem sezamowym i jazda. I było przepyszne. A i jeszcze wodorosty tak pocięłam na małe kwadraciki, wrzuciłam i żeśmy tak naprawdę, to ładnie wyglądało tylko do zdjęcia, później każdy z nas sobie to wymieszało i taka sałatka ala była, no przepyszne, polecam bardzo. Aż mi ślina pociekła. <laughs> Jeszcze raz zjadła chętnie. Ale czekam na Piotrka. Będziemy tak naprawdę kończyć, iść spać dzisiaj, no bo co tu więcej robić. Jutro 7:30 mamy wyjazd z Gliwic do Wiednia, znaczy ja mam. I tyle, rozpakuję tylko nas trochę tu poukładam. Obmiotę, bo kurczę błoto jest na placu i ten. I wlazłam tylko tutaj na początek butami. Zdjęłam je zaraz na wejściu, ale to i tak nic nie dało, piachu się naniosło, więc muszę to... I taki oto nasz dzisiejszy dzień, luźniutki, fajny. A jutro też będzie spoko, no bo w pojedynczej obsadzie to tam wiecie, za dużo się nie popracuje. <laughs> No. Także do jutra.